Ja mówię dzisiaj. <clears throat> Zagram sobie w tą krzyżóweczkę i lew. Mam pierwsze słowo. Mam tu sowa. No i tu jest lis. I to wszystko, bo tu na razie jest czyli poziom mądrości. Następny poziom. Młoda, my, młoda, młoda. Teraz noc. Mm, noc. Tutaj. Ślub. Tort, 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 tort. I wino, wino. Bez sensu. No ale dobra, to jest na razie łatwe um, poziomy, więc bajka. Elf. Smok. Kwiat. Kot jednak i kwiat. Słowa mi się pomyliły. Mm. Dobra, i gramy do dwudziestego piątego poziomu. Aha. Zawody. Cel. Gdzieś tu bieg, bieg, bieg. Start. Nie, to nie to. Ojej. Start. O, mam teraz. Czas. Czas. I meta, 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 meta.
Drzewo teraz. Drzewo. Krzew. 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 Tak, pyty. Papuga. O, mamy papugę. Ra, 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 motyl. Motyl. Wiosna. Nawet nie wiedziałam, że te, że to słowo jest. Tak. Dużyku. Mamy już szósty poziom. Dobra, boja. Nie, to nie to. A fala może? Gdzie jest fala? F, A, L, A. Fala mamy. Ryba teraz. Ryba. Ląd jest. M, O, K, O, K, R, O. Okręt. Teraz sztorm. I płynąć. Gdzie jest płynąć? Pły... No kurde. Płynąć. Tadam. Tra-la-la-la-la. No patrz. Dobrze. Następny poziom. Flora, flora, flora. Flora. O to tutaj. Um. Dobra, coś innego, bo na razie tego nie mogę znaleźć, a nie mogę. Teraz rafa. Ra.
Nie, ra... Rafa. O, tutaj. Łódź. U. U. D. Nie. Ły. Nie. A żółw. U. Żółw. Okoń. Okoń to jest taka ryba, jakby ktoś nie wiedział. Um, <clears throat> o, o, okej. Okej, o, d, ok, ok, nie. Okoń, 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 dobra, osad, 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 morze. My. Morze, morze, morze. No jest tylko chyba jedno. Morze. Tu jest okoń teraz. Okoń, oky, o. Oko. Tu było oky. O. Okoń. Oky. Gdzie jest to? O, o. O. Okoń, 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 o. O, łódź, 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 łódź. Łódź jest tu. Okej. O. Ni. A. Okoń. Mamy to. Ej, to było już trochę trudne, ale dałem radę. Mm, dobra, nuta. Nuta. Oda, co to oda? Nie wiem. Oda. O, tu jest. O, jest tu. Ody. A? Tak, jest. Opus, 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 op. Nie, czekaj, opy. Nie. Op, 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 op. Opy. Us, opus.
Piano teraz, piano. Sonta, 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 sonta. Kurde, sonta. U, U, T, U, T, W, U, R. I to było łatwe. Akurat. Hmm. Dom. Dom. Nie. Do. D. Ram. O Jezus. D. Do. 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 To jest. Dobra, coś innego. Kino. Dzisiaj byłam w kinie. Kino. Traper, ty. Ty. Ty, ty. Tyry. Aper, tyry. Ty. T, T, T. T. A. Nie, to nie ta pałac, P. Y, A, Pa, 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 Pa. P, H, Pa, P, A, Ł, A, S, O, M, pałac. E, myszką może teraz nam idą na szkołę. Szyk, O, Ł, A, szkoła było łatwe. Dom, port, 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 P, ory. Port też. Teraz dom i dom. O, jest tutaj. Teraz teatr. T, E, T, T. Jest T, E, E, Teatr. Mamy to. Jesteśmy na poziomie, poziomie, uwaga, uwaga, dziesiątym dopiero. O, meine Fresse. Am, dobra. Mm. Hm. A, jajo. I, a, jaja, ja, i, jaj. Ser mamy też. Ser, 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 ser. Sy. Ser. Mamy to trawa, teraz ty. Trawa, trawa. Owca, ow, owca.
Ogórek, ogórek. Miód, miód. Nie. Miód, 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 miód. Róża, róża, róża. Róża. O. Jajo, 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 jajo. Oj. Jajo, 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 jajko. Bardzo duże jajko. Nigdy tego. Dobra. Bez sensu. Sklep. Gra. Aha. Grać. Je. Ja. Ogród. Og. Ogród. Ogród. Plac teraz. Plac. Jeść. Jeść, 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 jeść. I. Nie, i. Nie. I, e, sić. Dobrze. Teraz pra, park, park, park. P, A, nie. Pa, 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 pa. P, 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 A, R, K. Mamy to park. Tutaj. I teraz bal, bal. No i słuch. Ekstra. czternaście minut już to grałem, a ja jestem na poziomie chyba siódmym, jak się nie mylę. Ale zobaczymy. A nie dwunastym. Upsik. <clears throat> To pięć wyżej. Jesz, je, je, jeż. O, dobra chyba. Wąż, wąż, wąż. Yy, co? Mm, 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 mm. Żaba. A nie. S, O. To ja robię. Żaba, żaba, żaba. Żaba, żaby.
Albo tu żaby. Nie, bo to nie ma, że... Ż, O. Dobra, a piesek? W sumie to pies. Yy, pies, pies. Yy, I S. Mrówka, mrówka, mrówka. Mm, wąż. Rower teraz jeszcze. Mm, czekajcie. Jest tu. O, tu, tu, tu. Um, jest jeszcze tu, o. Rower. E, mamy to. Teraz jeszcze pająk. I żaba tylko. Ża, ży, nie. I, a, ża, e. O, ża, ż, nie ma. Żaby. O, żaba! Jest! Mamy to. Tra la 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 la. Tra la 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 la. Dobra. To by było dzisiaj na tyle. Miałam w planie więcej przejść poziomów, ale to dzisiaj by było na tyle. Więc pa pa!